Miasto po tak pierwszym odcinku. No jak na razie tutaj jest wszystko jest w spokoju, tam się rozwija strefa przemysłowa, a tutaj jest postawione, pojawiają się tutaj większe mieszkania. Więc co teraz powiem. Otóż witam was w drugim odcinku drugiego sezonu w Cities Skylines dwa, gdzie buduję miasto. I raczej mi się zdaje, że dzisiaj... A, na, na zapotrzebowanie teraz jest duże... Yy, dużo jest takie zapotrzebowanie na przemysł, więc dobrze. Więc pierwszą rzecz, jaką zrobię, no to teraz sobie zrobię więcej tych... Tutaj te drogi jak na razie sobie przedłużę, żeby tutaj mógł działać e, normalnie przemysł. Połączę jeszcze tutaj sobie jakieś linie. Na wszelki wypadek. No. O, coś takiego. Teraz zrobię w miarę prostopadle. Hmm. Szkoda, że niestety mi się tak słabo się to robi. Teraz tu tylko zajmę się jakieś miejsca pod fabryki. Niech mi się te fabryki pobudują. A w międzyczasie jeszcze może wykorzystam coś na rozwój. Służby drogowe raczej, no tak, będą potrzebne. Też przygotuję sobie szkołę pomaturalną, bo też pewnie będzie trzeba ją za wkrótce wybudować. Hmm. A, mogę tutaj stawić. No i jeszcze zrobię budynek opieki społecznej. Hmm, dobra, komendę policji. O, stacja zasilania awaryjnego. Właśnie. Bo teraz będzie bardzo ważne z, z tym zasilaniem. Więc najpierw sobie, nie wiem, wybuduję sobie jakąś stację zasilania awaryjnego. Hmm. One są bardzo hałasujące. A idealnie mogło... Dobrze, może najpierw zajmę się tutaj drogami. O, i tutaj jak na razie poprowadzę sobie jeszcze prostą e, drogę stąd. I teraz będę musiał zmienić e, może tutaj... Chwila. Dostosowanie wysypiska. sto osiemdziesiąt, o, na coś takiego. No i już mam przygotowane tak wysypisko, mogłem jeszcze sobie tutaj jeszcze tak, ale może to już sobie zostawię.
Dobrze, teraz przygotuję się kolejną drogę. A, dobrze. Kolejna droga chyba zrobię sobie mniej więcej tu. Chwila, może to zrobię lepiej. Stąd dotąd. Na tym fragmencie zrobię sobie podłączenie. Dobrze, tu się udało. Jak na razie zaznaczę jeszcze tutaj, niech będą pojawią się budynki. A tutaj chyba zrobię sobie... Tak, stacja zasilania awaryjnego. Jeśli chodzi o podłączenie, to ja zrobię tutaj bardziej podłączenie w stylu podziemnym. Jest już mam jakąś stację tam zasilania y, awaryjnego. Może zwiększę tutaj dodatkowo akumulator i zobaczę, co to jest. Generator z silnikiem diesla. No co ciekawe. Raczej nie, nie wezmę tak diesla, bo niektórzy mogliby krytykować raczej o zwiększone zanieczyszczenie i emisję gazów cieplarnianych, więc lepiej tego nie wykorzystam. O, wzrosło zapotrzebowanie na mieszkania. To bardzo dobrze. Więc dobrze, teraz zajmę się jakoś drogą. Okej, tutaj poprowadzę prosty odcinek. Podłączę się koło cmentarza i tutaj wykorzystam prostą drogę. Będę miał, nie wiem, taki trójkąt. Dobrze. Tutaj sobie postawię zabudowę szeregową. Niech mi się tutaj szeregowe domy teraz się budują. A tutaj jak na razie będą jeszcze jakieś małe domy. No, koło cmentarza niech mi się tutaj pobudują takie małe domy. Z racji tego, że już mam tutaj, zajął się tam służbami, no to teraz chwila. Z rządami nie, ale... Stacja służb drogowych. Dobrze. Budynek stacji służb drogowych to wybuduję sobie tutaj, żeby mi tutaj zajęło się jeszcze drogami, a już są jakieś pierwsze wypadki, więc dobrze, że to wybudowałem. No i jest druga kwestia, wyłączę sygnalizację tam, gdzie nie trzeba. Więc tutaj, tutaj, gdzieś jeszcze, a tutaj, wyłączę sobie jeszcze tu, tutaj. Mi się zdaje, że ten wypadek wybuchł przez sygnał, nie wiem, że przez tą sygnalizację świetlną. A teraz mógłbym wybudować. A teraz nagle wzrósł zapotrzebowanie na handel. No to dobrze. No to proszę bardzo. Tutaj koło cmentarza, no nie wiem, niech zrobią się jakieś sklepy, które chociaż sprzedają znicze. Na to jest na zawsze największe zapotrzebowanie. Gdzie jest znicz? Zrób jakieś miejsce na pod znicze.
No, już się chyba pobudowały. Dobrze, więc teraz czas, żeby... O, jeszcze wzrosło zapotrzebowanie na mieszkania. Bardzo dobrze. Więc teraz zajmę się jeszcze dobrze tutaj okolicą, więc pierwszą rzecz, jaką zrobię, to może jeszcze tą drogę przedłużę tutaj. A teraz zrobię chociaż, nie wiem, zjazd, żeby tutaj nie było jakichś... A! Jak na razie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni. Bardzo dobrze. Dziwne, że będzie tutaj jechało nagle na dół. Sobie tak. Teraz muszę sobie prostą drogę stąd dotąd. I teraz może zrobię sobie coś bardziej już, powie się coś w rodzaju zrobienia siatki. Mniej więcej chciałem zrobić tutaj siatkę. Jakoś mi się tak zrobiła mi się ta siatka. No to zrobię podłączenie jeszcze stąd dotąd. O, już mi się tutaj jakiś, nie wiem, budynek się teraz musi się wyburzyć. Szko-, bardzo szkoda. O, i teraz zrobię po prostu takie podłączenie tutaj. No, i teraz trzeba przygotować sobie mieszkanie. Dobrze, więc tutaj może po środku zrobię sobie... A nie.
What kind of future does music have if it doesn't look to its past?
Może tutaj najpierw zrobię sobie...
Well, I say the question speaks for itself.
Aha, europejskie małe bloki mieszkalne.
Here on Second Moon, we know you can't move forward unless you keep both eyes steadily trained on what's behind you.
Najpierw... Dobrze, najpierw to sobie przełączę na coś takiego. Tutaj, tutaj może sobie faktycznie postawię sobie bloki. Dobrze, więc sobie zrobię sobie najpierw ścieżki, aby można by było dobrze chodzić sobie po takim blokowisku. Zawsze o tym na przykład wspomina Blunix, a także po pewnym czasie nad Fun City. Stwierdził, że o wiele lepiej robi się y, bloki, jak y, pośrodku nich jest ścieżka. Dobrze, więc to więc tutaj zrobię sobie euro, jakieś tam małe, ale tyle ważne, że będą tutaj bloki. Tutaj zrobię sobie miejsce pod szeregówkę. A tutaj jak na razie sobie budują się jakieś małe mieszkania. No i jeszcze trzeba tutaj kwestię handlową, więc yy, tu i tu. Niech sobie pobudują się kolejne jakieś budynki handlowe. Bardzo dobrze. Za chwilę będzie i tak, i tak zacznie się zwiększyć się to takie pozytywne. Więc dobrze, teraz idę znowu z drogami. O, już miasto, moje miasto już ma tysiąc mieszkańców. Bardzo dobrze. Jeszcze zrobię sobie prostą drogę i teraz stąd mniej więcej O, pod takim kątem podłączę się z, tutaj z tą główną drogą. Dobra, teraz zajmę się tutaj, teraz zajmę się tutaj. Najpierw zrobię sobie podłączenie z tej i z tej. No. Najpierw zrobię sobie równolegle jakoś tak. I teraz może zrobię sobie... A nie, wykorzystam takie... Yy, I teraz zrobię sobie jakieś tutaj w pośrodku kręte drogi. Będzie jakaś kręta tutaj. I z tej kręty tu będzie jeszcze podłączenie sobie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni tutaj i... Dobra, tutaj i mi się zdaje, że jeszcze zrobię podłączenie stąd dotąd. No i teraz mam tutaj trochę lepsze miejsce pod małą zabudowę. Więc sobie jeszcze zaznaczę sobie te małe domy. Tutaj niech mi się pobudują te małe domy. Jeszcze małe domy się pobudują tutaj. Dobrze. Jeśli chodzi o handel, dobrze. To niech się zrobi sobie jakieś budynki handlowe. Jak na razie na tym odcinku. A teraz widzę, że wzrosło zapotrzebowanie na przemysł. Bardzo dobrze. Więc teraz to zrobię prostą drogę. A nie. Chciałem prostą drogę. Więc będzie ona przechodziła tutaj. Będzie mijała jeszcze... Yy, no. Będzie omijała między innymi to i to. Mi się zdaje, że powinno teraz się równały się kratki. Szkoda chyba, że się myliłem. Dobra, tutaj zrobię sobie proste podłączenie. Dobra, i teraz sobie przymaluję sobie obszary pod jeszcze te no fabryki. No tu i tu. Jak na razie nic jeszcze tutaj. A, i nagle spadło zapotrzebowanie i teraz są znowu jakiegoś e, obszarów handlowych. I tutaj zrobię na przykład dobrze jeszcze jakieś... O, tutaj zrobię koło tej szkoły i może jeszcze tu. I tak tutaj teraz będzie rosło zapotrzebowanie. Teraz mogę sobie zastanowić się nad właśnie, nad budynkiem straży pożarnej, bo tutaj będą i tak bardzo duże pożary. Dobra, niech jeden budynek zajmie całe to miasto i może jeszcze zajmę się... U komendy nie zbuduję, tylko posterunek. Jak tak wymagają, no to trzeba byłoby ten posterunek zbudować te, na takiej drodze. A, niech będzie przez post straży pożarnej ten posterunek i niech się poprawią tutaj warunki.
Teraz to mógłbym sobie jeszcze zrobić. Tu i tu będzie jakaś droga. Będzie jakaś droga prosto tutaj i będzie tutaj... To, a nie, jeszcze inaczej zrobię. Tu jeszcze będzie taki prosty odcinek i dopiero teraz o, i będzie podłączenie tutaj, a to będzie wyglądało trochę jakby to tutaj początkowo tak wychodziło altery, ale zmieniono zostało. Więc teraz sobie tutaj postawię sobie jeszcze dróżkę. O! Proszę bardzo, już jest droga, więc wszystko teraz będzie o wiele lepsze. Lepiej się będzie to się przedstawiało. Teraz będę mógł sobie bez żadnego ale... A, jeszcze mogę budynek opieki społecznej. Dobrze, więc najpierw zajmę się może tym budynkiem opieki społecznej. Więc ten budynek opieki społecznej niech znajdzie się tutaj. No i za, no, no i teraz będą wszyscy mieszkańcy zadowoleni. I teraz zajmę się jeszcze właśnie szkołą średnią. Liceum, a liceum sobie postawię tutaj. Tutaj wezmę tam dwie dobudówki i no, stadionu nie mogę postawić, bo to jest dosłownie nie przez nakładające się budynki, a przez to, że musiałbym sobie teraz wykupić tu-, tutaj sobie jeszcze więcej mieszkań. Na tym obszarze mógłbym sobie jeszcze dalej poprowadzić. Co ja robię? Ja chciałem tutaj, chciałem tutaj zrobić, dokończyć to blokowisko. A tutaj będzie druga część tego blokowiska. Więc dobrze, tutaj jeszcze znowu postawię sobie ścieżeczki. Tu. Niech będą jeszcze tu. Niech jeszcze pojawią się jakieś... No, tu. No, te bloki. Te bloki trochę się przy... Dobrze, te bloki, widać, że one są pojedyncze. Tutaj chyba te bloki, dobrze, niech te bloki też się pojawiają, bo trochę one będą przypominały chociaż mm, trochę nasze mm, polską okolicę. Teraz tutaj sobie sobie, a, tutaj będzie więcej takich sklepów. O, ja właśnie osiągnąłem czwarty kamień milowy. Olbrzymia wioska. Bardzo dobrze. Jakieś kolejne kamienie milowe. Mm, może w następnym odcinku zajmę się rozbudową, chociaż nie wiem, powiększeniem miasta.
O, i teraz mam już y, ogólnie biura. Chociaż jeżeli mam tutaj biura, no dobrze. Jeszcze tutaj zrobię chociaż sobie pierwsze biura w mieście. I pierwsze biura w mieście. Jeszcze jest zapotrzebowanie na wysokie zagęszczenie. O nie, tutaj tego tak szybko nie zrobię. A jeżeli chcą mieszkańcy biur, no to dobrze. Tutaj niech się wybudują te biura. Bo jeżeli chodzi z tym, to jeszcze musiałbym sobie zrobić szkołę pomaturalną. Ale mi się zdaje, że to chyba będzie już w następnym odcinku. O więc, yy, mieś-, miasto się trochę po-, powiększyło, postawiłem sobie bloki, postawiłem sobie liceum, postawiłem sobie nad budynek mopsu i jeszcze mam tutaj kwestię zabezpieczenia przeciwpożarowego i coś na, na wypadek blackoutów, bo tutaj chyba mogą być bardzo srogie zimy. Miasto jest trochę teraz większe, ma z półtorej takie, półtorej tysiąca mieszkańców. Dobrze. No i teraz mogę powiedzieć, no i teraz wracam do sedna. O więc, a więc bardzo dziękuję za obejrzenie odcinka do końca. Stałych widzów zachęcam e, do komentowania, a także polubień. Z kolei nowych widzów zachęcam do subskrybowania. To wszystko z dzisiejszego od- odcinka. Do zobaczenia w następnym.